Witajcie! Zapraszam na kolejny film serii Zrób to sam, w którym pokażę, jak zamontować grzałkę w grzejniku łazienkowym. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi filmami z serii Zrób to sam, zapraszam na mój kanał na YouTube. Tymczasem zapraszam do oglądania tego odcinka. Grzejnik łazienkowy podłączony jest do centralnego ogrzewania zasilanego gazem. Z racji tego, że w okresach jesiennym i wiosennym nie ma konieczności ogrzewania całego domu, a przydałby się ciepły grzejnik do wysuszenia ręczników, postanowiłem dołożyć grzałkę do istniejącej już instalacji. Przed przystąpieniem do demontażu zaworu i montażu grzałki zamykam zawór, który puszcza wodę w ogrzewanie podłogowe na powrocie z grzejnika. Następnie odkręcam zaślepkę drugiego zaworu, którym zasilany jest grzejnik. Tego zaworu nie będę demontował. Długo szukałem rozwiązania, które pozwoli mi na podłączenie grzałki bez przerabiania obecnej instalacji i bez przestawiania grzejnika. Znalazłem w internecie trójnik z dwoma gwintami wewnętrznymi pół cala i jednym gwintem zewnętrznym 3/4 cala. Trójnik z grzejnikiem podłączę półśrubunkiem 3/4 cala, który kupiłem w jednym z marketów budowlanych. W trójnik od dołu wkręcę grzałkę elektryczną, która ma gwint pół cala. Takie rozwiązanie idealnie pasuje wymiarem w miejsce obecnego zaworu. Nie będzie konieczności przerabiania instalacji ani przestawiania grzejnika. Przed odkręceniem zaworu, który będę wymieniał, zakręcam drugi zawór, aby nie zapowietrzyć instalacji. Następnie przy użyciu klucza do rur odkręcam śrubunek. Pod grzejnik postawiam miskę, aby spuścić całą wodę. Następnie przy użyciu klucza płaskiego i klucza do rur odkręcam zawór. Gdy do grzejnika od dołu dostanie się powietrze, zaczyna wypływać pozostała w grzejniku woda. Można wcześniej doprowadzić do jej spłynięcia, jeżeli odkręcilibyśmy odpowietrznik znajdujący się na górze grzejnika. Ja tego nie zrobiłem, dlatego pozostała woda spływa dopiero po rozpoczęciu odkręcania zaworu, gdy dostała się większa ilość powietrza. Musimy spuścić wodę z całego grzejnika. Dzięki wcześniejszemu zakręceniu zaworów doprowadzających wodę do grzejnika mamy pewność, że nie zapowietrzymy całej instalacji.
Po wykręceniu zaworu usuwam pozostałości pakuł. Następnie wykręcam śrubunek z grzejnika. Przyda się klucz do rur, który dobrze blokuje się wewnątrz śrubunka. Po wykręceniu oczyszczam gwint w grzejniku. Zanim przystąpię do skręcania gwintów na pakuły, przymierzam wkręcając bez uszczelnienia. Mając pewność, że wszystko będzie pasować, zabieram się do nawijania pakuł lnianych na gwint półśrubunka. Jak nawijać pakuły i teflon na gwinty pokazywałem już w innym filmie podczas budowy systemu nawadniania. Film możesz znaleźć na moim kanale, a także jest widoczny w prawym górnym rogu ekranu. W tym miejscu chciałbym zaprosić Cię na mój kanał na YouTube. Znajdziesz w nim wiele ciekawych filmów, testów i poradników dotyczących domowego majsterkowania. Po pokryciu pakuł pastą wkręcam półśrubunek w grzejnik. Następnie nawijam pakuły na gwint rury wystającej ze ściany. Podobnie jak wcześniej, pakuły smaruję pastą. Małe zestawy pakuł z pastą możecie kupić w każdym sklepie i markecie budowlanym. Na tak przygotowany gwint nakręcam trójnik.
Aby uniknąć rozszczelnienia, wystającą ze ściany końcówkę rury przytrzymuję kluczem płaskim, a trójnik dokręcam przy użyciu klucza do rur. W tym miejscu ważne jest, aby trójnik wkręcić do momentu, kiedy ułoży się w osi półśrubunka wkręconego wcześniej w grzejnik. Zapewni to szczelne połączenie. Po upewnieniu się, że połączenie będzie równoległe do siebie i w jednej osi, wkładam uszczelkę, która była w zestawie ze śrubunkiem. Mogę teraz zamontować grzałkę, wkręcając ją w półcalowy gwint od dołu trójnika. Grzałka ma zamontowany fabrycznie gruby o-ring, który podczas dokręcania pozwoli ustawić ją w odpowiednim położeniu. Skręcam jeszcze przy użyciu klucza połączenie półśrubunka z trójnikiem i montaż grzałki mamy zakończony. U góry grzejnika znajduje się odpowietrznik. Po odkręceniu zakręconego na czas montażu grzałki zaworu na wejściu do grzejnika, odkręcamy zawór w kotle gazowym uzupełniający wodę w układzie centralnego ogrzewania. Podczas uzupełniania wody odkręcam odpowietrznik, aby usunąć powietrze z grzejnika. Ważne jest, aby podczas tych prac wyłączona była zarówno pompa obiegowa, jak i ogrzewanie centralne. Gdy w odpowietrzniku pojawi się woda, zakręcam odpowietrznik i uzupełniam poziom wody w układzie do uzyskania odpowiedniego ciśnienia. Właściwe ciśnienie często zaznaczone jest na kotle gazowym. Sprawdzam wszystkie połączenia, czy nie ma żadnego wycieku. Montuję także rozetę maskującą oraz zaślepkę zaworu po drugiej stronie grzejnika. Odkręcam również zawór powrotny z grzejnika. Jeżeli nic nie cieknie, możemy podłączyć grzałkę do prądu i ustawić oczekiwaną temperaturę. W taki sposób samodzielnie można zamontować grzałkę. Jak widać, sprawa jest banalnie prosta i bez większych umiejętności możemy zrobić to samemu. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych ciekawych odcinków. Do zobaczenia.